Stworzenie stabilnej marki wymaga czasu, ciężkiej pracy i pasji, która napędza. Zaczynaliśmy w 1992 roku, instalując pierwszą maszynę w drewnianej chatce. Dziś w posiadaniu firmy jest park maszynowy, gdzie działają dziesiątki innowacyjnych urządzeń. Jesteśmy liderem na rynku dystrybucji i obróbki stali w Polsce oraz Europie. Jeden z prekursorów motoryzacji, twórca samochodowej potęgi, powiedział kiedyś, że firmy, które rosną dzięki rozwojowi, nie zginą. Ważne jest, by wyznaczać standardy, by wykonywać pracę na najwyższym poziomie i cały czas się doskonalić. Jesteśmy elastyczni, spełniamy oczekiwania klientów i nie boimy się wyzwań. Dziś wspólnie oferujemy nowoczesne metody obróbki stali. Cały czas idziemy naprzód, gonimy jutro. Od nas nie usłyszysz, nie da się, nie możemy tego zrobić, bo da się i możemy. Fundamentem naszej firmy jest rodzina. Kolejne pokolenie pracuje nad rozwojem dzieła rodziców. Nasze osobiste wartości są także wartościami firmy. To nasze marzenie o rozwoju, rodzinne i zespołowe emocje. Ale nasza rodzina jest dużo większa. Stale podnosimy standardy pracy i kwalifikacje naszych pracowników. Unowocześniamy park maszynowy i wprowadzamy innowacyjne technologie, efektywniejsze i przyjaźniejsze dla środowiska. Tu pracujemy, dzielimy się wiedzą i doświadczeniem. Tu celebrujemy wszystko, co dla nas ważne. Mamy ambicje, by zwiększyć swoje udziały na rynku dystrybucji i usług stali nierdzewnej. Planujemy budowę kolejnej hali produkcyjnej. Wciąż się rozwijamy, pamiętając jednocześnie o swoich krakowskich korzeniach. To stąd ruszamy w świat. Gdy zobaczysz logo BTH, pamiętaj, że kryje się za nim jakość, pasja i brak ograniczeń.